Energosztuczki z ekspertem.
Cześć, Majka. Przepraszam, szybciej nie dałem rady.
Nie ma sprawy, tu jest bardzo miło, te fontanny są piękne, ale jak patrzę w górę, to nic prawie nie widzę. Gdzie te tysiące gwiazd?
Wiesz co, wybraliśmy fatalne miejsce do oglądania gwiazd. Tu jest za jasno, zobacz, jest tak dużo świateł, one tłumią blask słabych gwiazd. I widać ich może kilkanaście.
To co teraz zrobimy?
Zgasimy.
Tak mogłoby wyglądać niebo, gdyby dookoła nie było tak wielu świateł. Gołym okiem możemy wtedy dostrzec około trzech do czterech tysięcy gwiazd. W mieście zobaczymy ich zaledwie kilkadziesiąt. Wszystkiemu winne jest light pollution, a po polsku zanieczyszczenie świetlne. To coraz poważniejszy problem współczesnej astronomii. Proces postępującej urbanizacji sprawia, że emitujemy coraz więcej świateł. Świecą nie tylko latarnie uliczne, ale również lampy podświetlające budynki, reflektory samochodowe, obiekty sportowe lub sakralne. Każde sztuczne źródło światła rozświetla nocą okolice, co powoduje powstanie świetlnej łuny nad miastami. Nad Warszawą drogi mlecznej nikt nie widział już od kilkudziesięciu lat. Czy tak musi pozostać?
Karol, ale nie powiesz mi, że w takim mieście jak Warszawa na przykład można nagle sobie wyłączyć światło, ciemność zapada i co? Wyobrażasz sobie, co by się działo?
To kusząca perspektywa, zwłaszcza dla miłośników astronomii, ale okej, nie będę aż takim wariatem. E, okazuje się jednak, że wcale nie musimy gasić świateł. Wystarczy je skierować tam, gdzie to naprawdę konieczne.
No w porządku. Na biurku sobie to wyobrażam w domu, albo na szafce nocnej, albo jakiś blat kuchenny oświetlony, ale w mieście?
A znasz takie powiedzenie pod latarnią najciemniej?
No i co z tego?
No to popatrz na tę lampę. To typowe oświetlenie dla parków czy bulwarów.
Wiesz, że kiedyś się nad tym zastanawiałam, bo w sumie mamy wielką kulę, która świeci, ale nie tam, nie w tę stronę, gdzie powinna, czyli na ziemię. Wszędzie dookoła jest bardzo ładnie.
No bo pod nim stoi słup i to jest szalenie mało efektywne świecenie. Takie świecenie w nieprzemyślany sposób może nas słono kosztować.
Kuliste latarnie kierują tylko czterdzieści procent światła w stronę Ziemi, a tradycyjne latarnie, jakie możemy spotkać na naszych ulicach, tylko pięćdziesiąt procent. Reszta jest wysyłana w kosmos. Jeśli latarnia jest brudna, strata energii może sięgać aż osiemdziesięciu procent. Niestety, w całej Europie są miliony takich opraw. Często oświetlają również przestrzeń przed naszymi domami. Sztuczne światło to energia, która musi być wyprodukowana do jego wytworzenia. Mniejsza ilość ucieczki sztucznego światła to zarazem mniejsze straty energii elektrycznej, którą można rozsądniej wykorzystać w innych miejscach. Oszczędzanie światła ma więc sens z ekonomicznego i politycznego punktu widzenia.
Grupa środowiskowa International Dark Sky Association w Arizonie szacuje, że jedna trzecia wszystkich świateł w Stanach Zjednoczonych jest marnowana. Roczny koszt takiej straty wynosi około trzydziestu milionów baryłek ropy naftowej oraz nieco ponad osiem milionów ton węgla, czyli około dwóch miliardów dolarów.
Co w takim razie, Karol, możemy zrobić?
No, jak mówiłem, zgasić światła. Może nie wszystkie od razu, ale na początek przynajmniej te, których świecenie nie jest konieczne.
Albo skierować je w miejsca, które chcemy oświetlić. I tym sposobem ograniczy się łunę nad miastem i ograniczy zużycie energii.
Właśnie tak. Poza tym warto pamiętać o aspektach zdrowotnych. Człowiek zdecydowanie lepiej odpoczywa, kiedy może spać w ciemnościach. Są jednak zwierzęta, które w ciemnościach dopiero się uaktywniają. Zbyt duża ilość świateł miesza w głowach, zarówno im, jak i nam.
Jednym słowem, o ciemność powinniśmy dbać.
Powinniśmy ją przede wszystkim odzyskać.
Zobaczę coś w tej cudownej maszynie.
Śmiało. Jest ustawiona bardzo fajna galaktyka w konstelacji Panny.
Wydaje mi się, że coś widzę. Jest.